Kiedy odstawić dziecko od piersi? Nazywam się Julianna Żukowska, jestem lekarzem, doradcą laktacyjnym i mamą, która karmiła trójkę dzieci. Jeżeli jest to decyzja dziecka, mówimy o samoodstawieniu. Naturalnie ten proces przebiega między drugim a siódmym rokiem życia i jest to związane z dojrzałością układu nerwowego, hormonalnego u dziecka i jest to taka norma biologiczna. Natomiast w warunkach polskich, w warunkach XXI wieku najczęściej do zakończenia karmienia piersią dochodzi między trzecim a czwartym rokiem życia. Jest to związane z niską akceptacją społeczną tak długiego karmienia piersią do siódmego roku życia, ale też często z powrotem mamy do pracy czy pójściem dziecka do żłobka lub przedszkola. Rzadko kiedy taka decyzja samodzielna u dziecka pojawia się przed drugim rokiem życia. Natomiast jeżeli pojawia się to dużo wcześniej albo nagle, mówimy o tak zwanej awersji albo strajku. Posłuchać o tym możecie w innym filmie na naszym kanale na YouTubie. Warto przy takiej formie odstawienia od piersi zatroszczyć się o emocje mamy. Ponieważ jest to decyzja dziecka, często mama jest zaskoczona, może to się odbywać z dnia na dzień i warto zatroszczyć się wtedy o te emocje, czasem poczucie odrzucenia albo taką jeszcze chęć mamy dalej do karmienia piersią. Jeżeli jest to decyzja mamy, warto, żeby ona była świadoma. Co należy wtedy ustalić? Czas i miejsce, kiedy chcemy to wykonać. Dobrze jest, aby to był czas, kiedy jest jedna zmiana życiowa, czyli nie wtedy, kiedy mama wraca do pracy, nie wtedy, kiedy dziecko właśnie rozpoczęło żłobek. Ważne jest też ustalenie przyczyny. To będzie pomocne w ustaleniu dalszego programu odstawienia od piersi. Najczęściej taką przyczyną jest zmęczenie mamy, frustracja, trudność w pogodzeniu wszystkich obowiązków jednocześnie. Warto sobie wtedy zadać takie pytania pomocnicze. Czy gdybym miała pomoc, dalej karmiłabym piersią? Czy gdyby nie było tego czynnika trudnego, czy dalej bym karmiła piersią? Jaki wpływ na decyzję o zakończeniu piersią mają też moi bliscy, moje otoczenie? Co nie powinno być przyczyną odstawienia od piersi? Ani konkretny wiek dziecka, ani wyrzynanie się zębów. Nie jest wskazaniem pójście mamy do pracy, rozpoczęcie żłobka przez dziecka, choroby u dziecka, gorączka, antybiotykoterapia u mamy czy inne leki, znieczulenia, badania obrazowe, badania rentgenowskie. Nie jest też przeciwwskazaniem zdrowa kolejna ciąża. Dalej ustalamy plan działania. Tak jak już powiedziałam, żeby była to jedna życiowa zmiana dla dziecka, ustalamy sobie konkretny czas, kiedy ma do tego dojść. Warto skorzystać ze wsparcia doradcy laktacyjnego w tym czasie i też pamiętajmy, że Miejmy taką świadomość potrzeb dziecka innych niż zaspokojenie głodu, czyli potrzeba bliskości, poczucie bezpieczeństwa, czy właśnie obniżenie hormonu stresu, o którym mówiłam. O tym, jak odstawić od piersi, możecie dowiedzieć się w kolejnym filmie.